Dziś pokażę Ci trzy najpiękniejsze odmiany pastelowych dalii talerzowych, które sprawdzą się także świetnie do dekoracji ślubnych. Odmiana numer 1 to Siloh Noel. Przepiękna pastelowa odmiana, której środek jest lekko fioletowy, z różową domieszką, ale płatki wyglądają jak skrzydła łabędzia. Odmiana numer 2 to mój pastelowy hit. Czyż nie jest piękna? To Iwanach. Cudowna, elektryzująca, fantastycznie komponująca się z Siloh Noel, a jednocześnie intryguje jak żadna inna. No i teraz pluję sobie w twarz, czemu powiedziałam tylko trzy, bo tych odmian jest tyle pięknych, ale przejdźmy do kolejnej. Kolejne cudo to Cafe Ole. To jest piękna odmiana beżowa, cudowna, klasyczna, z lekkim przebłyskiem różowego rumieńca. Ktokolwiek ją ma, zakochuje się w niej od razu. No ja ją uwielbiam. O kolejnych cudnych odmianach wspomnę na następnej rolce. To co? Która najbardziej Wam się podoba? Zapisz film na później i daj komentarz.